Witajcie kochani, tutaj Agnieszka, dietetyk, promotor zdrowia, refleksoterapeuta, kobieta, która podąża za informacjami, a szczególnie za cząsteczkami zwanymi antyoksydantami, które spowalniają procesy starzenia. Antyoksydanty, wiemy, że to są dobroczynne cząsteczki, które obniżają degradacyjne działanie wolnych rodników. Yy, czyli już wiemy, że nauka poczyniła olbrzymi krok, ustalając, że wolne rodniki są główną przyczyną procesu starzenia się, chorób, czyli degradacji naszego organizmu. Zatem należy odkryć, gdzie znajdują się antyoksydanty, te najsilniejsze, najlepsze, użyć, zastosować i spowolnić procesy starzenia. Wcześniej mówiliśmy o cudownym czosnku. Dzisiaj chciałam powiedzieć o cudownym awokado. Awokado, jeden z najbardziej popularnych owoców, warzyw, ale strażników komórek, naszych komórek, ze względu na dużą ilość glutationu. Glutation jest jednym z najsilniejszych antyoksydantów produkowanych przez nasz organizm. Jest to cząsteczka trzech aminokwasów, substancja składająca się z trzech aminokwasów, czyli trzech cegiełek, yy, które tworzą białko, których zadaniem jest eliminowanie toksyn z organizmu. Oprócz tej cudownej właściwości, właśnie silnie antyoksydacyjnej, awokado posiada, jest tłuste, ale zawiera tłuszcze dobroczynne, jednonienasycone, które spowalniają utlanianie naszych komórek. Spowalnia również awokado posiada dużą ilość potasu. Według orędownika warzyw i owoców, doktora Gersona, właśnie niewielka ilość potasu w naszych komórkach jest przyczyną wielu chorób przewlekłych, a duża ilość sodu, która związana jest z niską ilością potasu, jest powodem i przyczyną nowotworów. Zatem jedzmy awokado. W kolejnym filmiku zaproponujemy ciekaw, jak przyrządzić, aby awokado było pyszniutkie, ale przepis będzie bardzo prościutki. Do zobaczenia, do zaś. Dziękuję, pozdrawiam.